Prepare to attack. Select your hero.
Słuchajcie. <laughs> Ja ostatnio siedzę w Torbjornie za dużo. Chyba mam z tym problem. A co McCree tutaj ma? A co to? Co to?
5, 4,
O Jezu, ale rozżarzony. Ja ostatnio się tak świetnie bawię, grając Torbjornem. To jest taka czysta zabawa. Takie rzeczy odwalam tym Torbjornem. No, bijesz tego tureta, jedziesz. Jedziesz. Proszę, niech nikt go nie bije. No goddammit! Symmetra mnie chciała bronić. Miła Symmetra. Mamy ruską Symetrę. Oni wszyscy w trójkę są pewnie ruscy w takim wypadku. Chyba że to po prostu cyrylicą napisali sobie. Wiem, że Torbjorn nie jest najlepszy na takie mapy, ale to jest Torbjorn! On jest zawsze dobry. Lada chwila Molten Core jeszcze będzie. D.Va. No tak, jeden strzał wystarczy, żebym nie mógł zupgrade'ować tureta. Nienawidzę tego. Przecież to jest useless. Czemu oni tak zrobili? To jest najgorszy fragment designu Torbjorna. To jest blokowanie wszystkich jego zdolności przy minimalnym wysiłku. Nie ma tak. Chodź tu, Tracer. Podejdź. Podejdź. Chcesz się ze mną zmierzyć? Chcesz naprawdę, świniaku? Naprawdę tego pragniesz? Tego chciałeś? Podoba ci się teraz? Masz moją wieżyczkę, ty też giń. Nie wiem, co robię. Nie wiem, co robię, ale się świetnie bawię. Cześć, przyjacielu. O, double kill, nawet wiedziałem kiedy, nie bij mnie, nie. Podejście tutaj dołem, zapraszam, tutaj jest mój turret. On jest na nas gotowy. Mój Molten Core też. Uuu, biedna Tracer. Wywalać! Shield Gena nie oddamy. God damn it. Zostawcie mojego tureta, bo was rozjadę! Zostawcie mojego... Moje dzieciątko! No co za gnidy. Double kill? Nic nie zrobiłem, a Symmetra tam pozabija, ona będzie miała play of the game jak cholera. Roadhog, osłoń moje działko, Plox, dziękuję. Nie, nie!
round 1.
Okej, nieważne. Hehe, pindol. Nieważne. Patrz, co ci będzie zwisać. <laughs> Nie mamy żadnej tarczy, która by osłoniła turet. Smutno mi, nie? Na razie to tak stawiam all willy-nilly, bo nie mam jak postawić sensownie. Uuu, trafiłem ją! Trafiłem ją! Masz turet. Nieważne. A Moira puściła kulkę na tureta. Nie ma takiego bicia, co ty sobie myślisz. Aha, to spoko ult. Easy guys, I'm Smurf from Diamond. I am Smurf from Grandmaster. I will carry you and me and my turret. We are top 500 players. We are the best. Don't worry guys, I know what I'm doing. Not really, nie za bardzo wiem. Gdzie by ten turret dać? Tutaj wygląda przyjaźnie, tak na cały punkt rozstawiony, nie? I like it. Uwielbiam tę emotkę do Torbjorna. Wyjście stąd tylko, wyjdźcie stąd. My shotgun is ready. O, idzie ktoś, idzie ktoś. O, nie, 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 za wcześnie. O, widzę jak ult, patrzcie, jak się ult ładuje. Widać, że nabija kogoś. Ehehe, mada, mada. Gdzie do mojego tureta? Moje maleństwo. Tracer, zapraszam. Mój turet i ja cię przywitamy bardzo chętnie. Patrz, przywitałem cię. Próbowała. Kogo to tam bije? Kto tam jest taki sneaky? Mam cię solo ultować? Mam cię solo ultować? Proszę bardzo, mówisz i masz. Kurde, myślała, że będzie cwana.
Sam skoczył w mój pocisk. Nie planowałem tego. Hanzo! Dobry Hanzo! Kurde, najlepszy. Shade. Nieważne. Come get your... Co sądzisz o nerfie do Sombry? Jeżeli Sombra dostała nerfa, to ja jestem, nie wiem, Święty Walenty. Jeżeli to był nerf, to wy chyba nigdy nią nie graliście. No come on. Czym cię to? Przecież ja już Molten Core mam. Aha. A to miało jaki cel? Nie wywalaj łap mojego tureta na twarz. Dobre miejsce. Oni tu i tak podjadą, więc... O nie, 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 kolego, nie, nie, nie. Tak się nie będziemy bawić. Deflektami sadzisz, maciarzu? <laughs> Żeby Torbjorn zabił ultującego Genjiego, no świetnie. Mnie? Oni dalej tam stoją. Oni do tej mojej wieżyczki jeszcze nie dotarli, nie? Nie ma takiego bicia, co będziesz? Pff, chciała być cwana. Znowu. O Jezu, Hammer down, coś mu nie wyszło chyba. Nie! Aha. Nie reloaduj w takim momencie. Mogłem ją dobić. Tak easily mogłem ją dobić, tylko... Ją też mogłem dobić. Nie bijcie mojego tureta! No dobiją go. Hey, hammer time! Idę cię naprawić, skarbie. Dobrze! Ciśniesz ich! No co za gnoje. A, biedne smoczki. Yeah! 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 Wbijaj na payload, dajesz i stawiamy tureta. Reinhardt, przed tarcz. Reinhardt, bądź tarczą dla mojego... Dzięki, Reinhardt. <laughs> Niespodzianka, turecik! <laughs> O kurde. Nie, nie, nie! Kurwa, smutno mi, nie?
<laughs> Niespodzianka, tego się teraz nie spodziewał. Mam go! Dobrze! Oj, Mercy, zły czas na ultowanie. It's a bad time. Pomogłem go trochę dobić, niby. Nie rozwalił tej mojej wieżyczki.
The payload has reached the checkpoint.
Zawsze to jest jakieś rozproszenie, nie? <laughs> Nawet jej nie ulepszyłem! No kurde! Dlaczego pierwszą piosenka do Torbjorna, jaka mi przychodzi na myśl, to Belgijka? Mi troszeczkę inna piosenka przychodzi na myśl. Yeah! Uż ty! You sneaky motherf... Aha, za mną był. No co za typo. Wiecie, co mnie wkurza? Ten żołnierz jest za dobry. On umie grać. Zostaw... Ci kurde! Nieważne. Już mi lepiej? <laughs> Nie pozwalają mi się bawić. Tell me where is Gandalf. O, Mercy. Tak ślicznie. No kurwa! Wychodzę, nie chcę z nimi już grać. Z tamtymi się grało fajniej, oni nie umieli grać. Tu. Mój cel. Wow. O Jezu, jak dostał. Idę ich tam zaskoczyć gdzieś od boku. No i Hanzo, po coś ten ult? Aha, bo my wygraliśmy. Łe, Genji dostanie play of the game. Ja dzisiaj takie ładne dostawałem podki Torbjornem. Pokażę wam, co dzisiaj Torbjornem odwalałem.
You're powered up. Get in there.
Nano boosted Torbjorn.
Second tank, please. Mam ochotę zmienić na Genjiego. O, dobrze, Oriska dajesz, Oriska shield. Oni grają na poważnie, to dobrze, bo ja też gram na poważnie. Jakby ich nie było, to bym tureta gdzieś postawił tutaj, bo zanim by się mogli wychylić, to by dostawali w pierdziel cały czas. Tak stąd, załóżmy. Im dalej, tym lepiej, tym ciężej mi go trafić. Są takie dni, w które mi się nie chce starać grać po prostu. Wszystko mi idzie gównianie. Więc gram Torbjornem, bo chociaż wieżyczka coś robi. Nawet jeżeli ja nic nie zrobię, no to team nie może mnie zreportować, bo widzi, że się staram. Bo coś zabijam. Słabo. D.Va sama przyszła na punktach trochę kiepawo. Jakby przyjaciół przyprowadziła. Ale nie ma przyjaciół. Za daleko wychodzę, dobra, zostawcie mnie. Już nie będę. Oj, biedna. Sorry. To było specjalnie. A nawet nie muszę tego tureta jakoś. <laughs> Biedny Genji. Dasz mu nic nie da. Co ty mi dasz? Ulta na twarz.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.